No hello, tutaj Purpose, słuchajcie, chciałem wam się pochwalić moją nową zabaweczką, nowym monitorkiem, ale no monitorek zaraz wam pokażę. Najpierw trzeba zrobić lekkie przemeblowanie tutaj, bo parę, no, no, parę monitorków już miałem, ale teraz trzeba będzie inaczej trochę je ustawić. A tak prezentuje się zapakowane nowe moje maleństwo. A O C C trzydzieści pięć osiemdziesiąt trzy F Q dwadzieścia jeden na dziewięć, przekątna trzydzieści pięć cali i zakrzywiony ekran. Jest po prostu ogromny, jest potworem. sto sześćdziesiąt herców odświeżanie, więc będę mógł widzieć sto sześćdziesiąt klatek na sekundę. Coś cudownego. Możecie porównać jego wielkość, bo przyukładam tutaj mój stary monitor, żeby było widać no mniej więcej jak to, jak, jak, no jakiej wielkości jest. <laughs> Ciekawostka, bo widzę to po raz pierwszy. Yy, cały panel sterujący monitorem jest w nóżce, co jest wyjątkowo wygodne, bo wszystko jest pod ręką i w ogóle wszystkie kable też pod, do tej nóżki się podłącza. Czas teraz zrobić prawdziwe centrum dowodzenia. <laughs> No tak. Dobra, koniec wydurniania. Podłączamy resztę monitorów. Krótki, długi, krótki. To jest sygnał, to jest alfabet Morsa, ja tak naprawdę wysyłam S O S. Patrzcie, jak kozacko Wiedźmin na nie wygląda. To patrzcie teraz na to. To naprawdę jest zupełnie inny wymiar. To jest tak ogromny monitor, ten zakrzywiony ekran, ten FreeSync, czyli w ogóle ta funkcja, e, dzięki której lepiej się kontaktuje procesor z monitorem e, i wtedy, no wiecie, eliminuje rozrywanie obrazu i przeskoki. Gra staje się bardziej płynna. Generalnie, no w ogóle to jest masakra, ten, ten, ten monitor jest, jestem w ciężkim szoku. Wow, ta kolorystyka, to wszystko po kolei. Jeżeli chcecie sobie coś więcej poczytać o, o nim, to, to, to zapraszam was serdecznie, będzie link w opisie na pewno. A ja idę grać w Wiedźmina. <laughs> To na razie, trzymajcie się, cześć.